Wybór najlepszej dla Was podłogi wcale nie jest taki łatwy, wiem o tym. Pomogę w wyborze, podpowiem, jakie są możliwości i czym się charakteryzują różne podłogi. W swej konstrukcji może być ona deską litą lub też deską warstwową. Trzeba doliczyć do tego montaż i późniejsze wykończenie. Mam nadzieję, że nasz materiał pozwoli podjąć Wam właściwą decyzję.
Partnerem programu jest Fixly, aplikacja do zlecania usług.
Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku z cyklu Murator Remontuje. Dziś zajmiemy się podłogą, a ściśle mówiąc odpowiemy na często zadawane pytanie podczas prac wykończeniowych i remontowych. Jaką podłogę wybrać? Ja inwestorom zawsze odpowiadam w taki oto sposób. Najlepszą. No właśnie. I co to oznacza, że podłoga ma być najlepsza? Oznacza to, że musi być dostosowana do Waszych potrzeb i możliwości. Musi pasować do stylu, być dla Was dostępna finansowo oraz musi uwzględniać charakter użytkowania. Na przykład podłoga przy małych dzieciach jest poddawana prawdziwej próbie wytrzymałości. Uwierzcie mi, coś o tym wiem. Z jednej strony mamy parkiet z litego drewna. Żeby go ułożyć, raczej potrzebujemy sprawdzoną i dobrą ekipę. Można ją znaleźć w serwisie Fixly. Wystarczy odpowiedzieć na kilka pytań. Co jest obecnie na podłodze? Ile metrów kwadratowych ma nasza przestrzeń? I kilka innych. Po podaniu lokalizacji otrzymamy oferty od wykonawców. Polecam! Możemy też podłogę ułożyć samemu. Z pewnością tak będzie w przypadku wybrania paneli winylowych, laminowanych czy drewnianych. Wiem, że nie jest łatwo podjąć decyzję. Pomogę Wam w tym. Zapraszam Was na budowę. Tam pokażemy różne rodzaje podłóg i poznamy wyzwanie, z jakim będzie się zmagał nasz inwestor. Jesteśmy na budowie, wykańczamy dom. Inwestor w tym czasie musi podejmować wiele ważnych decyzji. Jedną z nich jest wybór podłóg. Jest to 140-metrowy dom dwukondygnacyjny. Na dole mamy salon z aneksem, na górze trzy sypialnie. Pomogę w wyborze, podpowiem, jakie są możliwości i czym się charakteryzują różne podłogi. Skupimy się na kilku rodzajach różnych podłóg. Będą to panele laminowane, panele winylowe, panele warstwowe zwane inaczej drewnianymi, parkiet, deska lita i deska warstwowa. Każdą z tych podłóg będziemy oceniać pod względem następujących kryteriów: estetyka, funkcjonalność oraz cena. Podłoga musi pasować stylem do Waszego wnętrza. Musicie wiedzieć, jaki efekt chcecie osiągnąć. Czy zależy Wam na wyglądzie naturalnego drewna, czy podłoga ma być nowoczesna, czy też imitować jakiś inny materiał. Funkcjonalność, czyli jak podłogi będą użytkowane. Podłogi naturalne mogą mieć różne wykończenia, mogą być pokryte olejem, woskiem lub lakierem. Jeżeli macie pomieszczenie o większym natężeniu ruchu, warto zastosować podłogi z twardszego drewna lub panele winylowe.
Cena. Podłogi drewniane czy sztuczne mają różną cenę. Zależy ona od materiału, z jakiego są wykonane, sposobu wykończenia, jakości czy też marki. Musicie dokładnie przemyśleć budżet i zastanowić się, na co Was stać. Pamiętajcie, że koszt zakupu podłogi nie jest jedyny, trzeba doliczyć do tego montaż i późniejsze wykończenie. Zaczniemy od prezentacji paneli podłogowych. Panele dzielą się na trzy różne rodzaje. Panele laminowane, winylowe oraz drewniane. Panele składają się z różnych warstw sklejonych i sprasowanych ze sobą. Można je układać na tak zwane zamki, tworząc podłogę pływającą, można je też przykleić, ale o tym opowiem Wam później. Zaczniemy od najpopularniejszego produktu na rynku, jakim jest panel laminowany. W panelu laminowanym bazę stanowi płyta HDF lub MDF, czyli sprasowane włókna drewniane. Najwyższa warstwa to dekoracyjna folia imitująca drewno, kamień lub inny wzór. Nad nią znajduje się warstwa ochronna zabezpieczająca panel przed zarysowaniami, plamami czy ścieraniem. Następnym rodzajem paneli są panele winylowe, które w ostatnim czasie stały się hitem na polskim rynku. Są to panele wykonane z tworzywa sztucznego PVC, czyli jest to polichlorek winylu. Jest to w całości sztuczny panel, nie posiada w sobie nic z drewna. Tutaj warstwa dekoracyjna to też nadruk wykonany na winylu. W przypadku paneli winylowych i laminowanych można powiedzieć, że wierzchnia warstwa to nadruk. Może tu się znaleźć równie dobrze szkocka krata lub też łąka. Ostatnimi omawianymi panelami są panele drewniane. Są wykonane z naturalnego drewna, które jest cięte na cienkie deski i obrabiane na różne sposoby. To też są panele warstwowe, ale warstwa nośna może być wykonana z płyty MDF lub z drewna, czyli materiału naturalnego. Wierzchnia warstwa wykonana jest z drewna szlachetnego i zwykle ma grubość od 2 do 4 mm. Montaż paneli podłogowych to dość prosta sprawa i możecie go wykonać samemu. Do montażu parkietu czy deski polecam wynająć fachowca. Warto skorzystać z serwisu Fixly. Teraz kolejny rodzaj podłóg, parkiet oraz deski drewniane. Parkiet wykonany jest z twardych gatunków drewna, takich jak buk, dąb czy klon. Są to lite kawałki drewna układane w odpowiedni wzór. Parkiet to surowe drewno wymagające impregnacji i konserwacji. Co parę lat trzeba go odnawiać. Z racji na wielkość dzielimy go na parkiet klasyczny, lamelowy bądź też przemysłowy. Ostatnim rodzajem podłogi jest deska drewniana. W swej konstrukcji może być ona deską litą lub też deską warstwową. Deska lita wykonana jest w całości z jednego kawałka drewna. Warstwowa natomiast, jak sama nazwa wskazuje, zbudowana jest z warstwy wierzchniej oraz ze sklejki lub podkładu z drewna liściastego.
Mamy już ogólną prezentację 5 rodzajów podłóg. Teraz nasz inwestor będzie musiał wybrać odpowiednią dla siebie, pamiętając o tym, że w salonie będzie się toczyć codzienne życie, a na górze będą sypialnie dzieci oraz rodziców. To już koniec naszej pracy na budowie. O wadach i zaletach każdej z tych podłóg opowiem Wam już w studiu. Zapraszam! Zaprezentowałem Wam 5 podstawowych rodzajów podłóg. Teraz czas, żeby je opisać pod kątem 3 kryteriów i przedstawić dobre i złe strony. Jeszcze raz przypomnę, że pierwsze dwa rodzaje paneli to podłogi sztuczne. Panele drewniane są wykończone fornirem, a parkiet i deska to materiały wykonane w całości z drewna. Na początku porozmawiamy o estetyce. Na przykład w przypadku paneli winylowych wszystkie warstwy są zrobione z tworzywa PVC, więc musicie mieć świadomość, że na podłogę kłaść będziecie materiał sztuczny. W przypadku tych paneli warstwą wierzchnią jest nadruk. Oczywiście ich jakość może być bardzo wysoka i stopień wzorowania bardzo dobry. Na pierwszy rzut oka nie widać różnicy między panelami sztucznymi a na przykład deskami naturalnymi. Panele drewniane, parkiet i deski to materiał, który daje odpowiednie ciepło. Nadają one wnętrzu dużo milszego charakteru i lepiej pasują do nowoczesnych wnętrz, na przykład w połączeniu z betonowymi ścianami. Zobaczmy, jak wytrzymałe są na zarysowania poszczególne podłogi, czyli jaka jest ich funkcjonalność. Panele laminowane, winylowe i drewniane można kupić w różnych rodzajach twardości. Rekomenduję, żeby w przypadku takich podłóg nie oszczędzać na jakości, bo tańsze rozwiązania nie są tak trwałe, a ich wymiana jest dość trudna. Panele winylowe są najbardziej wytrzymałe z uwagi na sztuczny, twardy materiał, z jakiego są zrobione. Można je też układać w miejscach z dużą wilgocią oraz z ryzykiem zalania, bo woda ich nie zniszczy. Nadają się jako imitacja podłogi drewnianej do łazienki. Z kolei dużą wadą paneli sztucznych jest wysoka akustyka. Wskutek tego sprawiają wrażenie wyjątkowo głośnych i łatwo przenoszących dźwięki. Podłogi naturalne też oczywiście mogą ulec zniszczeniu, ale dzięki możliwości cyklinowania i odnawiania nadaje im się całkiem nowego wyglądu. To bardzo dobre rozwiązanie. W przypadku tego materiału musimy pamiętać, że drewno nie jest odporne na wilgoć i raczej nie rekomenduję układania podłóg naturalnych w łazience, w toalecie ani w kuchni, gdzie dodatkowo mogą być narażone na tłuste ubrudzenia i plamy. Na koniec porozmawiamy o cenie. To bardzo ważny aspekt w podejmowaniu decyzji o wyborze podłogi. Pamiętajcie tylko proszę, że podłogę jest bardzo trudno naprawiać czy poddawać ją renowacji, więc warto zastanowić się nad droższymi rozwiązaniami. Koszt zakupu paneli oraz możliwość ich układania samemu, tworząc podłogę pływającą, robią z nich bardzo atrakcyjne produkty. Największym minusem tego materiału jest fakt, że nie jest odnawialny. W przypadku uszkodzeń jedynym wyjściem jest wymiana poszczególnych elementów lub całej podłogi. Panele drewniane mają dość atrakcyjną cenę oraz można je ułożyć samemu, a w domu na podłodze znajdzie się naturalny materiał.
Dwie ostatnie grupy, czyli parkiet i deska, to najdroższe produkty w zakupie oraz w ułożeniu. Pamiętajcie, że oprócz kosztów specjalistów jeszcze musicie policzyć klej oraz lakier, wosk czy olej. Na rynku są też oczywiście gotowe do przyklejenia deski, których nie trzeba specjalnie zabezpieczać. Wybór najlepszej dla Was podłogi wcale nie jest taki łatwy, wiem o tym. Mam nadzieję, że nasz materiał pozwoli podjąć Wam właściwą decyzję. Pamiętacie? Ja też musiałem doradzić naszemu inwestorowi, jaką podłogę ma wybrać. W prezentowanym wcześniej domu zaproponuję ułożenie deski wielowarstwowej, przyklejanej do podłoża z uwagi na chęć uzyskania naturalnego, ciepłego klimatu. Przy wejściu do domu oraz w aneksie kuchennym zdecydujemy się położyć płytki ceramiczne, które będą odporne na wnoszony piasek oraz na wilgoć w kuchni. Deska będzie ułożona w salonie oraz w sypialniach na piętrze. To wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentarzy i subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia. Jerzy Pawlicki.